Dwóch najsilniejszych strongmanów na świecie spotka się w ringu i będzie tak naprawdę pierwsza walka tego tytułu, tego typu utytułowanych osób. E, Mariusz Pudzianowski kontra Eddie Hall dwudziestego szóstego kwietnia. E, zmierzą się na K S W. No na pewno na pewno sama obsada robi wrażenie. Pytanie, pytanie jak to się potem potoczy.
On w ogóle, też widziałem jakiś wywiad, że przygotowywał się do tego w taki sposób, że lekarze mu mówili, że to jest niemożliwe wycisnąć te, wycisnąć te pięćset kilo e, i że jest jeden scenariusz, tak zwana legenda, kiedy to e, matka potrafi unieść samochód, żeby uratować dziecko. I on podobno właśnie w podobny sposób, nie, no nie tyle co siłowo, tylko psychicznie musiał się przygotować właśnie, jakoś sobie wyobrazić, wczuć się w ten scenariusz, żeby te pięćset kilo móc wycisnąć.